Nie, bo to jak ma przygotować? Tak, no to Szanowni Państwo, kończymy przerwę, proszę o wejście na salę. Bardzo proszę tego Maciej, a niech będzie to nie chyba jednak nie. Co? Brakuje nam dwie karty.
Jeszcze
Jeszcze.
No wiesz, to może być jakieś skomplikowane, bo nie tutaj. Nie. Nie, no. No ale trzy osoby są. Ale trzy osoby są. Okiem krzyży każdy wie od 18 roku życia. To dopiero wówczas jakieś wątpliwości będą się prosimy nie tam przy każdej głupotce tam. Prostych rzeczy.
Jest
Jest, bo zaraz będę nagrywać.
Panie Przewodniczący Komisji Skrutacyjnej, proszę o odczytanie wyniku protokołu.
Ja specjalnie bo kamerę
Szanowni radni, proszę o spokój. Można odczytać.
Szanowni Państwo, odczytam protokół Komisji Skrutacyjnej z ustalenia wyników głosowania nad odwołaniem radnej Klimczak Heleny z funkcji przewodniczącego Rady Gminy sporządzone na sesji Rady Gminy Łapsze Niżne dnia 23 maja 2016 roku. Komisja skrutacyjna w składzie: przewodniczący komisji radny Marek Molitorys, członek komisji skrutacyjnej radny Agnieszka Sołtys, członek komisji skrutacyjnej radny Tomasz Markowicz. Po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza się, co następuje. Liczba radnych Rady Gminy Łapsze Niżne obecnych na sesji uprawnionych do głosowania 15 osób. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania 15 osób. Minimalna liczba głosów do dokonania ważnego odwołania przewodniczącego Rady Gminy, to jest więcej niż połowa ważnie oddanych głosów, wynosi 8 głosów. Liczba kart wyjętych z urny 15 kart.
Liczba głosów nieważnych 0 głosów. Liczba głosów ważnych ogółem 15 głosów. Liczba głosów ważnie oddanych za odwołaniem radnego z funkcji przewodniczącego Rady Gminy 8 oddanych głosów. Liczba głosów ważnie oddanych przeciw odwołaniu radnego z funkcji przewodniczącego Rady Gminy 7 oddanych głosów. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że radny Helena Klimczak został odwołany z funkcji przewodniczącego Rady Gminy Łapsze Niżne. Ponadto komisja stwierdza, że podczas głosowania nie zaszły żadne okoliczności, które mogły mieć wpływ na ważność głosowania. W załączeniu do protokołu 15 kart do głosowania. Na tym protokół zakończono i podpisano.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Odczytam uchwałę bez uzasadnienia, bo uchwała nie było czytane. Na podstawie artykułu 9 ust. 4 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Łapsze Niżne uchwala co następuje. Paragraf 1. Stwierdza się, że w wyniku tajnego głosowania na sesji Rady Gminy w Łapszach Niżnych w dniu 23.05.2016 radna Helena Klimczak została odwołana z funkcji przewodniczącego Rady Gminy Łapsze Niżne. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę.
Szanowni Państwo, no teraz to chyba już wstanę, ale pozwolicie, że kartkę w razie czego wezmę, bo jednak to mimo wszystko. Szanowni Państwo, nie czuję się przegrana w żaden sposób. To, co się stało, to było wiadome. Nie jestem przegrana, przegrani jesteśmy wszyscy, bo to pokazuje, jak działa samorząd w Łapszach Niżnych i czym się zajmuje. To była paskudna nagonka na moją osobę od początku tej kadencji. A wystarczyło tylko, panie wójcie, powiedzieć, niech pani zrezygnuje, bo panią zniszczymy, bo to zrobiliście. Moje zdrowie zostało poważnie nadszarpnięte. No Boże, ale cóż to znaczy dla was człowiek? Szanowni radni, chcę wam wszystkim podziękować za współpracę. Zarówno tym, którzy podzielali moje zdanie, wspierali mnie i dobrze oceniali. Tym, którzy twierdzili, że nie mają przeciwko mnie nic, że są ze mną całym sercem, ale zagłosowali tak, bo takie były naciski. Jak również tym, którzy mnie krytykują. Myślę, może więcej, jestem przekonana, że zaniechamy wreszcie takich działań, które do niczego nie prowadzą, a na pewno nie wpływają dobrze na rozwój i wizerunek naszej gminy. I zajmiemy się naprawdę taką pracą, którą powinniśmy wykonywać, piastując mandat radnego, czego sobie i Państwu życzę. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Pozwolicie, że ja w tym momencie sobie przejdę tam do szeregów. Zabawki biorę, idę na swoje podwórko.
Mi się podobają. Zmieszczę się. Jest tam miejsce jakieś dla mnie jest. Koło sołtysów.
Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu naszego porządku. Podjęcie uchwały w sprawie powołania przewodniczącego Rady Gminy Łapsze Niżne. I odczytam uchwałę bez nazwiska. Uchwała Rady Gminy Łapsze Niżne w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Gminy Łapsze Niżne. Na podstawie artykułu 19 ustawy ust. 1 z dnia 8 marca 10 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy w Łapszach Niżnych uchwala co następuje. Stwierdza się wybór radnego, którego za chwilę będziemy podawać i wybierać, na przewodniczącego Rady Gminy Łapsze Niżne. Paragraf 2. Protokół Komisji Skrutacyjnej stanowi załącznik do uchwały. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Zgodnie z artykułem 19 ust. 1 ustawy o samorządzie gminy Rada Gminy wybiera ze swojego grona przewodniczącego bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady w głosowaniu tajnym. Więc głosujemy znowu tajnie i tak żeśmy wspominali, ta sama komisja skrutacyjna będzie liczyła głosy oraz rozdawała karty do głosowania. Proszę przewodniczącego Komisji Rewizyjnej o rozdanie kart.
Kandydat.
I zgłoszenie, tak, oczywiście, że
Kandydata pierwszego.
i zgłaszamy od razu kandydatury.
Poprawka skrutacyjnej komisji, nie rewizyjnej.
Skrutacyjnej.
Ale pan mówił rewizji. No dobrze, to pomyłka była.
No to wszystko chodzi o skrutacyjną komisję. Proszę o podawanie kandydatur na przewodniczącego Rady Gminy. Proszę, proszę.
Pan Majerczak.
Czy pan Majerczak Zdzisław wyraża zgodę? Czy są jeszcze jakieś inne kandydatury?
No ale to myślę, że bezsensowne, nie? No to nie ma sensu chyba podawać więcej kandydatów, więc dobrze, że ta karta została przygotowana na jednego przewodniczącego, bo no to wiadomo, że tak się sprawa rozegra, więc nie ma sensu podawać drugiego kandydata.
Stylu
Czyli uważam, że nie ma już kandydatur.
Tak, bo to już jest sprawa przesądzona.
Proszę bardzo.
Ja może, proszę Państwa, wrócę do pierwszej sesji tej kadencji, gdzie pani Schlegel po wyborach odniosła się, jaka to jest, jakie to są wybory, że to wszystko ustawione, jak my będziemy pracować, to tak nie można. Jak to się ma do dnia dzisiejszego tyle?
O, miło to.
Dziękujemy. Dziękuję radnym. Proszę bardzo, panie radny.
Ja jeszcze jedną uwagę. Szanowni Państwo, demokracja ma to do siebie, że nigdy nie będą wszyscy szczęśliwi. Większość ma rację i nie ma co w tej chwili, że tak powiem, decydować i dyskutować i wyciągać
Dokładnie.
Szanowni radni, przystępujemy do głosowania.
wnioski.
Proszę o rozdawanie kart.
Trzy karty zostaną do...
Dopiero przygotowane i wydrukowane.
To może zagłosować. A ja mam propozycję, żeby zagłosować jawnie. Jeżeli jest jeden kandydat,
Nie, ustawa wyraźnie mówi.
nie może. Pani mecenas, nie możemy, tak? Aha, regulamin.
Nie z regulaminem, tylko zgodnie. Pani Schlegel.
Zgadza się.
Szanowni radni, to nie regulamin, tylko ustawa o samorządzie gminnym mówi o głosowaniu tajnym.
Zgadza się, zgadza się. Tak.
Więc musimy się dostosować do całej ustawy.
Bardzo ładnie, panie wiceprzewodniczący. Że pan pilnuje porządku.
Odrobiłem lekcję.
Tak, na pierwszej sesji masz pochwałę. Powinieneś być przewodniczącym.
Komisja skrutacyjna, czy już macie gotowe karty, czy drukują? Czyli znowu chwilka przerwy na przygotowanie kart.
No to mamy tak albo nie, nie? Tak albo nie.
Tak.
No bo jest kandydat, nie?
Czekaj, weź do
No.
Analogicznie zrobimy.
Nie, no można.
15 kart.
Mhm. Weź sobie protokół przygotuj. Tu masz Mareczku.
To ja wam przyniosę.
Tak?
Wszystkie dane.